Na pytanie, jakie mogą być ceny w tym sezonie, w tym roku za jabłka przechowywane w chłodniach. Ja się zastanawiam, dlaczego są tak niskie ceny u nas już od jesieni do tej pory. Zdecydowanie niższe niż rok temu. Przyznam szczerze, ja nie wiem dlaczego. Plony, zbiory na tym samym poziomie. Jest prawda, że jakość jabłek już w tym roku była lepsza niż, znaczy w tamtym roku niż 2 lata temu. Udział odmian jednokolorowych już większy, a jednak moim zdaniem,
Czterokrotnie mniejsze wycofanie z rynku z
no do tego wrócę, za dużo jabłek na rynku. Niestety to jest główny powód. Jeśli się mamy na uwadze mniejsze zapasy, większy popyt, na przykład u nas eksport jabłek od jesieni do końca grudnia był o 60, w zeszłym roku był o 60 tysięcy ton wyższy niż w sezonie wrzesień, grudzień 2015 rok, czyli ten większy popyt. Prawda, jest i ja myślę, że ten popyt będzie dalej wzrastał. Ja sądzę, że do innych krajów będzie rósł też i poza Europę. Mam nadzieję, że będzie trochę większy popyt, czyli ceny mogą być trochę wyższe. Ale proszę Państwa, ja mówię na razie o eksporcie, ale też trzeba pomyśleć przede wszystkim o naszym rynku. Nasz rynek, na naszym rynku niestety spożywamy. Największy producent jabłek w Europie jest na jednym z najmniejszych spożywczych jabłek, około 16 kg. Ja już nie będę się rozwodził, bo Państwo też dobrze o tym wiedzą, czy jak jest, ale nie we wszystkich sklepach zachęca kup jabłko, jak się patrzy, jaka jest jakość, jakie to są odmiany. Ja już tak mówiłem, proszę Państwa, żona moja kupiła kilka dni temu jabłka w sklepie naszym, na wsi. No, jabłka duże, wyrośnięte, ale dla osób, którzy zębów nie mają, mięciuteńkie. A córka kupiła jabłka za 1,5 złotego, a córka kupiła mandarynki za 3 złote. Ja nie mogę żyć bez jabłek, ale z tych jabłek zrezygnowałem i zjadłem mandarynki. I tak jabłko nasze przegrywa konkurencję na naszym rynku ze względu na jakość i na odmiany. Jeśli tutaj nie zmienimy, nie poprawimy, nie będzie lepszej promocji, obawiam się, to może być jeszcze nie poprawimy sytuacji.
A teraz to darmowe rozdawnictwo. Żebym się tu nie naraził, bo wiem, że zdania są tak bardzo na ten temat podzielone. Według mnie to darmowe rozdawnictwo spełniło swoje zadanie, że za darmo rozdano jabłka, ale nie obniżyły ceny skup jabłek na rynku, bo te jabłka zostały na rynku i ta masa w dalszym ciągu była. Więc to jest złe określenie wycofane jabłka. Owszem, trzeba wycofać, ale innymi sposobami. Na biogaz, alkohol, czy w różny sposób, tak jak to już inne kraje robiły. A nie czekać, aż nam Unia znowuż da coś i te jabłka znowu zostaną. Coś tu, ja to coś nie bardzo rozumiem. Wspomniałem już o tym, jeszcze taka nadzieja, ten zwiększony eksport, ale jeszcze jedno, proszę Państwa, coraz bardziej rośnie produkcja różnych innych przetworów od soku zagęszczonego, za co są niższe ceny. Prawda? Sok naturalny, sok zagęszczony, cydr jabłkowy, mus, przeciery, za co są wyższe ceny. No i eksport do krajów wschodniej Europy chyba będzie 500 tysięcy, połowy naszego eksportu. Może, ale prawdopodobnie o tym powie pan Paradowski więcej. I proszę Państwa, w dalszym ciągu uważam, mimo wszystko nie mam dobrej wiadomości, powtarzam, że w tym roku mogą być problemy z opłacalnymi cenami dla odmian dwukolorowych. Natomiast nie widzę żadnego problemu zbytu jabłek tej wysokiej jakości jednokolorowych odmian po opłacalnych cenach. I dzisiaj, jutro i pojutrze. To, co już inni robią i tym bardziej nam będzie to łatwe, jak w innych krajach. I proszę Państwa, do znudzenia już będę od lat tą zależność, tej ścisłej zależności jakości jabłek od opłacalności produkcji. I to powtarzam, ta wysoka jakość, jeśli to osiągniemy, to na pewno możemy być spokojni i liczyć na dobry wynik. I co się okazuje? Bo ktoś może powiedzieć tak, Tyrolczycy mają, prawda, mogą osiągać, bo mają dobry klimat. Zgoda. Ale właśnie się okazuje, między innymi tu u was na Sandomierszce i nie tylko. Już jest wiele sadów, które osiągają 60, 50, 60 ton i te 70% wysokiej jakości. Jest to w naszych warunkach do zrobienia. Trzeba tylko zwrócić uwagę na pewne rzeczy. I powiedzmy, ja, proszę Państwa, nie widzę szans uzyskania jabłka wysokiej jakości z takich form.
Nie z takich drzew, z takich drzew. Liście duże, zielone, dobrze wybarwione. Oczywiście przerzedzone zawiązki i dobrze nałożone. To jest u nas do uzyskania. Ja się sam zastanowiłem, kiedy zacząłem szukać, czy to jest, jak te sady oglądałem na własne oczy. Jest to u nas do zrobienia, tylko trzeba to zrobić. I jeszcze jedną rzecz, proszę Państwa, do złudzenia. Produkcję jabłek trzeba dostosować do potrzeb rynku. Zarówno odmiany, jakości, ilości, to co rynek potrzebuje, nie to co nam się podoba, nie to co ja potrafię, nie to co sąsiad robi, tylko na co są potrzeby na rynku. Inaczej nie ma szans na opłacalną produkcję. Na naszym, powiedzmy, na rynku międzynarodowym nasze jabłka spotykają się najczęściej z włoskimi. Oni eksportują 1 000 000 ton jabłek. I proszę Państwa, Włosi w 2011 roku eksportowali już 100 tysięcy ton do krajów poza Europę. Na to chcę zwrócić uwagę. A w 2015 200 tysięcy, a według danych Eurostatu nawet 300 tysięcy poza Europę. A my 30 tysięcy poza Europę z nadzieją, że będzie 100 tysięcy i to będzie zaledwie 10% całej produkcji jabłek. I proszę Państwa, tu przy tej okazji o tym wielkim entuzjazmie dużego eksportu do Chin, wielu z Was już chyba się zorientowało, ten entuzjazm już gaśnie. Ja już znam grupy producenckie, które już rezygnują z eksportu do Chin, dlatego ze względu na wysokie wymagania jakościowe, fitosanitarne, koszty produkcji. Także owszem, dobrze, że ten eksport, są możliwości, tylko na dużej ilości to jeszcze trzeba trochę poczekać. Nasz rynek jest Europa. I proszę Państwa, w dniu 28 marca w Lublinie będzie konferencja poświęcona właśnie jabłka, Europa rynkiem dla naszych jabłek. Już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam. Będą ludzie, wykładowcy, którzy dobrze znają rynek zachodnioeuropejski i wschodnioeuropejski i jak tam się mogą znaleźć nasze jabłka na tych rynkach. Serdecznie zapraszam.
No i jeszcze o tej konkurencyjności chcę powiedzieć, prawda, że Włosi koszt produkcji 38-40 tam na zachodzie Europy, a u nas 20-26 euro za kilogram, czyli to jest ten nasz podstawowy warunek konkurencyjności. Ale jednym z warunków tej naszej konkurencyjności, czyli niższe koszty produkcji, a w tym koszty siły roboczej. Ja jesienią ubiegłego roku zebrałem informacje z tych krajów, jak tu Państwo widzą, jaka były koszt za godzinę pracy netto przy zbiorze jabłek. I proszę popatrzeć, no Amerykanie, może i najbogatszy kraj, Szwajcaria też bogaty kraj, 11 zł netto za godzinę pracy przy zbiorze.
Euro.
Euro, euro, tak. O jest. Euro. Włoszy już 10. No i jak Państwo widzą, dochodzimy wszystko tak 7,5, 10, do nas 2, 3, czyli 10 zł za kilogram netto, powtarzam. A tu proszę popatrzeć, Chiny, Rosja 2, a Ukraina, nasi sąsiedzi, Białoruś 1,2. Proszę Państwa, ja się boję, że w tym roku się podniosą bardzo koszty godziny pracy. Zacznie brakować ludzi do zbioru. Różne czynniki, już nie będę wymieniał, co się na to składa. I prawdopodobnie trzeba będzie płacić wyższe ceny, wyższe koszty pracy będą. I proszę Państwa, moim zdaniem, jeśli u nas koszt godziny pracy przekroczy 5, czyli ponad 20 zł za godzinę netto, będzie problem z naszą konkurencyjnością na rynku międzynarodowym. I jeszcze, proszę Państwa, ten problem produkcji, taniej produkcji naszych jabłek. My od lat, Polska jest producentem najtańszych jabłek na świecie, ale przede wszystkim tańsze od chleba, i tańsze od chleba. I proszę Państwa, też z jesieni ubiegłego roku w supermarketach cena jabłek wysokiej jakości euro za kilogram wynosiła. Szwajcaria, jak widzą Państwo, 3 euro, USA 2,5, Niemcy, Holandia, Włochy, Belgia i Francja średnio 2, Chiny 1,5, Rosja, Węgry 1,3, Białoruś, Ukraina 0,7, a w Polsce 0,5. Od lat, już wielu lat nasze jabłka są najtańsze. I nasz konsument powinien dać sobie sprawę, że ma szansę do kupienia najtańszych jabłka, już można powiedzieć, w lepszej jakości przez okrągły rok. Tej szansy nie ma żaden konsument na świecie, jak to ma na. Czyja to zasługa? A to wasza zasługa. Sadowników zasługa, że produkują często poniżej kosztów produkcji, ale dostarczają te jabłka takie, że konsument może tanio, tanio kupić. I teraz w obrocie międzynarodowym, oj, przepraszam, w obrocie międzynarodowym, jak eksportowane jabłka, za nasze 30 centów, Włosi uzyskują 70 centów, Amerykanie 90 centów. Dlaczego oni wyższe, my niskie? Mają inną jakość i inne odmiany. I musimy do tego powoli jakoś dopasować, prawda, dostosowywać, żeby tę relację trochę poprawić. Tak. I proszę Państwa, już o tym, dlaczego tanie jabłka, ale jeszcze jedna rzecz. Warto zwrócić uwagę. Kiedy zachodni producent dostarcza jabłka w cenie 40-50 centów w sklepie, w tamtych krajach waha się 2-2,5. W Polsce, jeśli my przy cenie 85 to jest 1,20, producent dostaje ceny detaliczne 2, 2,5. Czyli ta rozpiętość, proszę Państwa, jest na zachodzie znacznie większa niż w Polsce. Marże tam są wyższe niż u nas w Polsce. Ile pracownik może kupić za kilogram jabłek za swoje godzinne wynagrodzenie netto? We Włoszech, we Francji, w Stanach, we Włoszech i we Francji 5 kilo za godzinę przepracowaną, za wynagrodzenie godzinę pracy netto może kupić w sklepie 5 kilogramów jabłek. W Stanach, w Holandii, w Polsce 3 do 4. W Niemczech, Belgii 1,5 do 2. W Chinach, w Rosji, Białorusi, Ukrainie właśnie 1,5 do 2. Ten wysoki ekwiwalent w naszym kraju wynika z niskich cen jabłek w sklepach. I proszę Państwa, trudny temat, ale napiję się wody grupy producentów.